Barany. Listopad jest miesiącem, kiedy wreszcie możecie nieco odetchnąć, tak jakbyście po bardzo długim i męczącym biegu mogli na chwilę wreszcie przystanąć. Myślę, że październik był dość intensywny dla Was i listopad też jest intensywnym miesiącem, ale tutaj przechodzimy już z domu relacji do domu transformacji wewnętrznej, więc tak naprawdę wchodzicie w głębsze warstwy siebie i nie rozgrzebujecie relacji z innymi ludźmi. Myślę, że bardziej będzie to o oczyszczaniu Waszej psychiki, o odpuszczaniu kontroli również i o takim zrozumieniu, że siła nie zawsze polega na działaniu, czasem trzeba ten ster oddać. Ja nazywam się astroluiza i zapraszam Was na odczyt na listopad właśnie. Pamiętajcie, że moje odczyty są wedle ascendentów, w systemie całych znaków i przygotowuję te odczyty zgodnie z tradycją astrologii hellenistycznej. Rozpoczynamy, oczywiście Słońce jest dalej w Skorpionie, jak rozpoczynamy miesiąc i u Was Skorpion to jest dom ósmy, dom transformacji i dom zaufania. Do 21 listopada Słońce świeci w tym Waszym domu ósmym, miejscu związanym z dzieleniem zasobów, z intymnością, z tym, co ukryte. Jest to klasyczny czas, gdy baran, zwykle bardzo odważny, prosto z mostu, <laughs> nie owija w bawełnę, spotyka się tutaj z własnym cieniem. Słońce w Skorpionie rozświetla to, co dotąd było tabu. Nasze lęki, zazdrość również, kontrolę, potrzebę kontroli, zależności i finansowe, i emocjonalne. I to są te zależności, którym my się poddajemy, ale też te, dzięki którym my trzymamy innych w ryzach. Nie bójcie się tutaj konfrontacji z waszym cieniem. Jest to moment, kiedy możecie odzyskać siłę poprzez szczerość wobec siebie. Nie walką, a zrozumieniem. Jeśli jakieś relacje lub zobowiązania czujecie, że są dla Was ciężkie, myślę, że listopad może pokazać Wam, które z nich należy albo transformować, albo zakończyć. Od 3 listopada mamy Marsa w Strzelcu i Mars w Strzelcu to jest, przepraszam, od 4 listopada mamy Marsa w Strzelcu, to jest Wasz dom dziewiąty. Ekspansja, nowe horyzonty. Dom dziewiąty to jest dom filozofii, dalekich podróży. Wasz władca, Mars, ponieważ baranem rządzi Mars, pamiętajcie, wszelkie tranzyty Marsa będą dla Was ważne, tak samo jak i wtorek, bo to jest dzień Marsa. Wtorki to są właśnie dni Marsa, każdy z dni tygodnia odpowiada energii planety.
Wasz władca, Mars, wychodzi z głębi Skorpiona i wchodzi do Strzelca, do Waszego dziewiątego domu, filozofii, podróży, nauki, poszukiwania sensu. Jest to ogromna zmiana energetyczna tak naprawdę, z poziomu takiej emocjonalnej intensywności, ósmy dom, wchodzicie w inspirację, w wizję, w przygodę. Mars w Strzelcu będzie dodawać Wam odwagi, by znów spojrzeć w przyszłość i powiedzieć: chcę więcej, chcę żyć szerzej, chcę żyć głośniej. To jest doskonały moment na planowanie podróży, na publikację również, na naukę, na planowanie nauki, na pracę z ludźmi z zagranicy. Tutaj praca też, wiecie, rozszerzanie Waszych horyzontów w tym, jak Wy pracujecie z innymi, wymiana informacji jak najbardziej. Myślę, że na co warto jest tutaj uważać, to jest na takie przekonanie, że ja zawsze mam rację. Ponieważ Mars w Strzelcu jest trochę jak taki wojownik idei i pamiętajcie, żeby wybierać mądrość, a nie krucjatę. 5 listopada mamy pełnię Księżyca w Byku, to jest Wasz drugi dom. Pełnia w Byku rozświetla tutaj dom Waszych wartości, finansów, poczucia bezpieczeństwa. Jest to moment kulminacji spraw materialnych, jednocześnie takie emocjonalne lustro, czy to, na czym opieracie swoje poczucie wartości, naprawdę Wam służy. Byk reprezentuje przywiązanie, a ta pełnia często przynosi moment takiego puszczenia starego sposobu zarabiania, współpracy, relacji z pieniędzmi. W połączeniu z Uranem tutaj w tym samym domu, ponieważ będziemy mieć zaraz kilka dni później, 3 dni później będziemy mieć wejście Urana do Byka, on w retrogradacji się cofa. No, myślę, że może to być moment przełomu dla Was. Wasza definicja bezpieczeństwa może się również zmienić. Nie chodzi o taką zewnętrzną stabilność, ale bardziej wewnętrzne zaufanie. I to, co z pozoru może wydawać się stratą, tak naprawdę może być początkiem wolności finansowej i emocjonalnej. Tak jak mówiłam, 8 listopada Uran rozpoczyna retrogradację w Byku. On już jest w retrogradacji w Bliźniętach, ale 8 się cofa już do Byka, czyli zmienia znak. Pamiętajcie, że Uran to jest rewolucja, to jest planeta rewolucji. Mamy retrogradację, więc jest to bardziej skupienie się na wewnątrz, na introspekcji i myślę, że ten Uran pomoże Wam zrozumieć, że siła nie pochodzi wcale z posiadania, lecz z odwagi.
Być może zmienia się przez ostatnie lata, kiedy Uran był w Byku. Być może zmieniło się Wasze podejście całkowite do własności, do majątku, do tego, jak zarządzacie swoimi zasobami, talentami, energią, talentami po prostu, tym, czym chcecie dzielić się ze światem. Może to być takie przebudzenie się Waszej świadomości i chęć wolności. Pamiętajcie, że to jest retrogradacja, to już jest takie podsumowanie tego, co się działo wcześniej, jak Uran był w Byku, więc teraz zamiatamy, kończymy to sprzątanie, jeśli chodzi o Wasze finanse i o Wasz dom wartości. 9 listopada mamy rozpoczęcie retrogradacji Merkurego w Strzelcu, to jest Wasz dziewiąty dom. No i dziewiąty dom, czyli sfera idei, filozofii, nauki, podróży, światopoglądu. To jest czas na sprawdzenie, w co wierzycie. Dopóki Merkury jest w Strzelcu w tej retrogradacji, mogą wracać dawne plany związane z podróżami, z kursami, z projektami edukacyjnymi. Nawet ludzie, którzy kiedyś pełnili u Was rolę mentorów, im być może będziecie bardziej kwestionować Wasze dotychczasowe przekonania, odkrywając, że po prostu z niektórych rzeczy już wyrośliście. I dopóki jest ta retrogradacja jeszcze w Strzelcu, to sprawdziłabym dwa razy plany, szczególnie podróżne, albo jeśli chcecie rozpocząć jakąś edukację wyższą. No i też to nie jest raczej czas na to, aby łączyć wiedzę z akcją. To nie jest czas na to, aby podejmować jakoś dalekosiężne decyzje. Myślę, że używałabym z rozwagą własnych słów również, szczególnie jeśli boicie się tego, że ktoś Was nie zrozumie, nie odbierze Was tak, jak nie odbierze, nie zrozumie Waszej intencji, to uważałabym na to, ponieważ jak mamy retrogradację Merkurego, to z tą komunikacją może być różnorako, a później on się cofnie jeszcze do Skorpiona, ale to zaraz Wam o tym opowiem, ponieważ 11 listopada mamy rozpoczęcie retrogradacji Jowisza w Raku i to jest Wasz czwarty dom. Bardzo ważny punkt miesiąca. Jowisz w Raku, w Waszym czwartym domu, czyli dom domu, rodziny, korzeni, emocjonalnych przeszłości, zaczyna się cofać, wzywając Was do takiego duchowego powrotu do korzeni. Nie jest to retrogradacja związana z karierą, z relacjami, z niczym takim, lecz z Waszym sercem. Jowisz w Raku rozszerza tutaj zdolność do troski, do empatii, do korzeni, do Waszych przodków. Teraz cofając się, on zaprasza Was do refleksji, czy czujecie się bezpiecznie we własnym domu, w swoim ciele, w swoim świecie, w świecie, który tworzycie, który kreujecie. Czy sukces zewnętrzny rośnie na stabilnym fundamencie emocjonalnym, czy tylko i wyłącznie na ambicji?
Myślę, że w praktyce, jak może się ta retrogradacja tutaj manifestować, to przede wszystkim powrót do spraw rodzinnych, do relacji z rodzicami, do tematów dotyczących miejsca zamieszkania, tego, gdzie mieszkacie, gdzie planujecie mieszkać. Jest to czas na uzdrawianie Waszej przeszłości, na zrozumienie własnej przeszłości, na sprawdzenie, czy czegoś nie trzeba naprawić w naszym wewnętrznym domu, który Was wspiera. Niektóre barany tutaj mogą odczuwać tą energię bardzo dosłownie. Remont, powrót do rodzinnych stron, odkrycie dawnych historii rodu, ale myślę, że sens jest tutaj bardziej duchowy. Pamiętajcie, że nie można biec dalej, jeśli Wasze korzenie nie są zadbane. 12 listopada mamy koniunkcję Merkurego i Marsa w Strzelcu, wasz dziewiąty dom. Bardzo dynamiczne połączenie, pamiętajcie, Mars jest waszym władcą. Merkury i Mars spotykają się w dziewiątym domu, tworząc taki eksplozywny aspekt intelektualny, nazwijmy to. Możecie poczuć potrzebę obrony waszych przekonań lub silnie reagować też w rozmowach o światopoglądzie, wierze, polityce. Ale jeśli ta energia jest dobrze użyta, przynosi ona zdecydowanie jasność umysłu, taki duchowy przełom. Jest to dzień, w którym możecie napisać coś ważnego, możecie odkryć jakąś nową ideę, wiecie, taka lampka nad głową może się Wam zapalić. Również zrozumieć, jaki jest sens Waszego życia, czy ta ścieżka, którą podążacie, ma dla Was sens. Zdecydowanie na co bym uważała w połowie miesiąca, to aby nie przekraczać granicy fanatyzmu, takiej zbytniej walki o ideę, ponieważ no, ta mądrość będzie się rodzić bardziej z pokory niż z waleczności. 19 listopada Merkury, o którym już mówiłam, że jest w retrogradacji w Strzelcu, on się cofnie do Skorpiona. To jest Wasz ósmy dom. Także tutaj chwila, kiedy komunikacja i Wasze myśli schodzą trochę głębiej. To jest dom wspólnych zasobów, emocjonalnych zobowiązań, psychicznej transformacji również. Także czas na refleksję nad tym, co znaczy dla Was, oznacza dla Was zaufanie, co oznacza dla Was zależność i co oznacza dla Was intymność. Możecie wrócić tutaj do tematów finansów wspólnych z partnerem, partnerką, do tematów związanych z długami, inwestycjami również. Myślę, że także takich głębszych rozmów o emocjach, o bliskości.
Bardziej bym skupiła się na tym, żeby spróbować czuć, niż analizować logicznie. Pamiętajcie, że ten Merkury jest dalej w retrogradacji. 20 listopada mamy nów w Skorpionie i jednocześnie mamy też koniunkcję Słońce-Merkury, czyli Kazimi. Jedno z takich bardziej transformujących wydarzeń tego miesiąca dla Was, barany, ponieważ no, to dzieje się w Waszym ósmym domu. Nów w ósmym domu w połączeniu z Kazimi Słońca i Merkurego, symboliczna śmierć starego sposobu kontrolowania życia i być może początek nowej emocjonalnej świadomości. Jest to moment, w którym naprawdę możecie odpuścić kontrolę i zaufać procesowi przemiany. W relacjach jest to czas na szczerość, na odnowę zaufania, na odbudowę zaufania. W finansach jest to nowy początek związany z kredytami, z inwestycjami, z wspólnymi pieniędzmi. Pamiętajcie, że przez następne pół roku Wy będziecie pracować nad tym tematem. Jeśli chcecie oczywiście. <laughs> Możecie tak wykorzystać ten nów. 22 listopada Słońce wchodzi do Strzelca, Wasz dziewiąty dom. No, światło powraca tutaj, wyłania się z tego mroku Skorpiona. Po tygodniach intensywnej, emocjonalnej pracy Słońce w Strzelcu przynosi Wam świeży oddech, optymizm, wiarę w sens, po prostu wiarę w życie. Jest to czas, by zobaczyć, że wszystkie trudne doświadczenia, one są tak naprawdę częścią Waszej większej drogi. Teraz myślę, że możecie już zacząć planowanie, inspirowanie, podróżowanie, naukę również. Wasz duch będzie się tutaj rozjaśniać. 25 listopada mamy koniunkcję Merkurego i Wenus w Skorpionie, wasz ósmy dom. Więc no, jak widzicie, bardzo dużo się dzieje u Was w tym ósmym domu, również w dziewiątym. Piękny, łagodzący aspekt. Muszę przyznać, że ta końcówka listopada będzie już naprawdę dość przyjemna, bo mamy pozytywne aspekty, pozytywne. Wenus i Merkury w ósmym domu przynoszą takie emocjonalne uzdrowienie po wcześniejszych napięciach. Rozmowy z partnerem lub bliskimi mogą być trochę głębsze, bardziej czułe, prawdziwe. Dobry moment na rozmowę o pieniądzach zdecydowanie, na rozmowę o współpracy, o inwestycjach. Wenus będzie wprowadzać tutaj harmonię i dyplomację. 26, czyli dzień później, mamy trygon Wenus i Jowisza, i Wenus i Saturna. No, jeden z najbardziej korzystnych momentów miesiąca, także wykorzystajcie ten ostatni tydzień. Wenus będzie tworzyć No taki potężny trójkąt wodny, emocjonalne uzdrowienie, zaufanie, duchowa regeneracja. To połączenie jest połączeniem serca, Wenus, mądrości Jowisza i struktury Saturn. Także możecie poczuć głęboki spokój, że wszystko, przez co przechodzicie, miało sens, że to było po coś. Dobry też moment na to, aby odbudowywać relacje z rodziną lub bliskimi i też kończyć konflikty, pogodzić się z przeszłością. 28 listopada Saturn kończy retrogradację w Rybach i on będzie ruszać naprzód w Waszym 12 domu, także po miesiącach introspekcji i konfrontacji z własnymi lękami. Myślę, że możecie odczuć to jako takie wewnętrzne oczyszczenie i stabilizację emocjonalną. Dzień później, 29 listopada, Merkury kończy retrogradację w ósmym domu, także komunikacja znów staje się bardziej klarowna. Dobrze jest tutaj dopiero po tej retrogradacji ruszać z decyzjami finansowymi. To wszystko, nad czym myśleliście podczas retrogradacji, związane właśnie z finansami, również z zależnością od drugiej osoby. A 30 listopada Wenus wchodzi do Strzelca, wasz dziewiąty dom. No i myślę, że to jest taka piękna puenta miesiąca. Otwieranie się na radość, na wiedzę, na podróże, na po prostu miłość do życia. Po miesiącu emocjonalnych głębin możecie wreszcie odczuć taką lekkość i nadzieję. Znaczy, mam nadzieję, że już w ciągu miesiąca też ją odczuwaliście, ale na pewno ten aspekt pomoże w tym. Także jak widzicie, jest listopad miesiącem duchowego odrodzenia dla Was i takiej rekonstrukcji wewnętrznego spokoju. Pamiętajcie, że nie musicie zawsze biec, żeby udowadniać, że żyjecie. Barany, no powiem Wam, dużo tutaj jest o wartościach również, dużo się dzieje na tej osi, drugi, ósmy dom też, o wartościach, o intymności, o finansach, o zaufaniu. Dużo jest o uczuciach, o emocjach, dużo się dzieje w Waszym Skorpionie. No i to wszystko, co przerabialiście, myślę, że przechodząc już do tego bardziej optymistycznego czasu Strzelca, złoży się dla Was w całość i tego Wam życzę. Powodzenia, barany!